Siema Wito, 54, akwarium, które stoi u mnie w kotłowni. Chyba już dawno nie pokazywana. No bo w sumie nie było czego pokazywać. Jak wiecie, tutaj niewiele się dzieje. Poza tym, że od czasu do czasu kirysy jakieś jaja zniosą. No i glonojady oczywiście. Para glonojadów. Ostatnio też zauważyłem, że były gdzieś rzucone jaja glonojadów. Znowu je wydmuchał z tego. Ale po prostu nie dopatrzyłem tego, było gdzieś z tyłu gdzieś tam za tym całą rureczką pomarańczową, w której tam siedzi samiec. Później jak już wypłynęło, no to już część była nadgnita, spleśniała. No białe jajka były w sensie i już tego po prostu nie ratowałem tego. Zostało to tam, zjadły to albo kirysy, albo te glonojady, jak kiedyś mieliście okazję zaobserwować, jak samica pożerała wrzucone jaja w 84. <clears throat> No i tak, jak widzicie, no małe zmiany tutaj są, znaczy są małe zmiany. Powiem Wam, że to akwarium ucierpiało podczas mojego urlopu chyba najbardziej, chociaż obsada rybna nie zniknęła, ale nie ubyło nic, ale ogólnie roślinność, chociaż tym się akurat nie przejmuję, bo co tu za rośliny są poza różańcem, tą moczarką, no i rzęsa, ale powiem Wam tak, że no nie zależy na tych roślinach, jakby się coś z nimi stało, to zawsze mam inne, żeby tutaj dosadzić, więc nic się nie dzieje. Cóż więcej, akwarium uposażyłem w kokosy. Jest to jeden kokos z dwoma wejściami. To ten, który widzicie największy tutaj. Moczarka mu tutaj zasłania jedno wejście i dwie takie połówki, jak widzicie tutaj pod filtrem, po prawej jest taki przycięty na pół i druga taka połóweczka jest w lewym rogu. Jak widzicie tutaj odratowałem swojego tego anubiaska, który kiedyś też był odratowany z głównego zbiornika, który był w 12. No tam to było jednak bez sensu utrzymać, to jednak jest takie akwarium, że raz dziwnie to wyglądało, to nie jest ten mały anubias, to jest normalny anubias. Jakby to był ten mini taki anubiasik, co są takie fajne, to jeszcze miałoby to sens tam trzymać w 12, ale wziąłem go stamtąd i tutaj go sobie obsadziłem. Podzieliłem go na dwie części i niech sobie tutaj teraz radzi. Jak widzicie, podkarmiam kirysy. Tak, to jest ochotka.
Dostały troszkę. No, a raz myślę, że będę robił im podmiankę na troszkę zimniejszą wodę. I cóż, powiem Wam, że pad mini mi tutaj padł, ale padł. Nie napowietrzał mi i jakby nie wiem, jakby nie za mało tej wody wypuszczał z siebie, nie wiem, już mówię, coś się stało, trzeba jakiś nowy filtr kupić, już szukałem po internetach. Zamontowałem to wtedy, pamiętacie, chyba nie wiem, czy ostatnio tak samo był ten mój mały gąbkowy na pompeczkę, ale no już stwierdziłem, że jednak ten już działa, jak widzicie, napowietrza. Troszkę Wam skieruję na niego. No musicie wybaczyć, że odbija, ale jest dzień, okno z kotłowni widać. Tą gąbeczkę sobie dokupiłem na urlopy, o której Wam wspominałem. Fajnie działa. Dla bystrzejszych możecie zaobserwować, że już jest na niej dość gruby syf, więc będzie się nadawać do płukania. Jak na obsadę 5 ryb, które tutaj jest, to powiem Wam, że sypią dość grubo. No ale no cóż, od czego są filtry, żeby to wszystko czyścić, tak? Tu jest ten kolejny kokosik, który dałem. Widzicie? Na nim też jest anubias i tu jest kolejne wejście do niego. No i tak to ogólnie teraz wygląda. Akwarium troszkę już przygotowywałem z tymi kokosami pod... O, tak troszkę może przestawę, żeby nie było widać tego okna. Dobra. Akwarium przystosowuję troszkę już pod barwniaki, o których wspominałem, że będę chciał je rozmnożyć sobie w osobnym zbiorniku. W sumie mam jeszcze jedną opcję, jakby to zrobić, taką mniej oryginalną, ale coś się wybierze z tych opcji. Na razie nie tutaj, nie będę na razie tutaj nic kombinował. Tak jak mówiłem, jeszcze urlop mnie czeka za miesiąc i tydzień w sumie i nie chcę do urlopu tego robić. Po prostu po urlopie sobie ulokuję tutaj te barwniaczki. Zostaną tu te glonojady, które są i te kirysy też zostawię. Także zostaną te 5 ryb i dorzucę tu dwa barwniaki i zobaczymy, czy będą sobie zbytnio przeszkadzać, czy nie. Barwniaki akurat nie są takie aż agresywne, żeby te kirysy tak przeganiać. Myślę, że znajdą sobie jedno miejsce, one pilnują jeden obszar, więc myślę, że jak zajmą tutaj któryś z tych przednich kokosów lub tamten na drugim końcu akwarium, to jeszcze spokojnie będą miały swoją strefę kirysy, więc myślę, że nikt tu nikomu krzywdy nie zrobi. Oczywiście będę się temu biernie przyglądał i w razie czego zainterweniuję. Oczywiście, jeśli by się tu miała dziać krzywda tym kirysom, zobaczyłbym, że są jakieś poobijane, czy coś jest z nimi nie tak lub spłoszone, to no myślę, że będę musiał je odłowić i zostaną tu te barwniaki.
I też myślę, że jak już mi się coś tam uda z tych barwniaków, chociaż no ja jestem przekonany, że raczej na pewno, prędzej czy później do tego dojdzie, że tarło będzie i ten odchów młody będzie dużo prostszy niż w ogólnym zbiorniku, który mam, ten duży, to myślę, że fajnie byłoby sobie odchować tych młodych troszkę, zobaczyć to od początku, jak wygląda. Ja też tam widziałem u kogoś, jak mu się te barniaczki, jak sobie trzymał właśnie w 54. A to już chwilę temu, chyba z rok temu oglądałem jakiś taki film, nawet nie pamiętam u kogo, który właśnie też miał w 54 te barwniaki i młode później dorastały z tymi dorosłymi i fajnie to wyglądało. Także spróbujemy sobie z nimi. Na razie, jak mówię, odpuszczam sobie póki co, nie będę tutaj nic zmieniał. No i tak to wygląda. Jak widzicie, kryski mają się świetnie. Aż się wstydzą podejść po to jedzonko. No w sumie to miały jakąś półtorej godziny temu miały tabletkę, ale zawsze przed podmianką im daję jeszcze taki mrożony pokarm, oczywiście rozmrożony, żeby się troszkę podbiły sobie te brzuszki i może sobie coś tutaj poskładałem, jakieś jajeczka. No dobra, myślę, że z tym zbiornikiem to tyle w sumie, co mam wam do powiedzenia. Glonów tu nie ma, roślinki rosną jak rosną. Obsada jest jaka jest. No gąbeczkę muszę sobie tylko przepłukać i powiem Wam, że ogólnie jestem z niego zadowolony i chociaż na początku mi się nie podobało właśnie tego tu ustawienie, ale nie będę tutaj nic zmieniał. Także no czekamy na rozwój zbiornika. Myślę, że już po urlopie i myślę, że wcześniej Wam go nie pokażę. Dopóki tutaj właśnie nie wrzucę barwniaczków. Wtedy może zrobię jakiś filmik, żebyście zaobserwowali, jak tutaj będą się razem trzymać z tymi kiwiszami. Także dzięki wielkie, bo już tam, jak słyszycie, wtedy dzieciaki hałasują. Także im się nudzi. I to ja uciekam do nich, a Wam życzę miłego dnia i prawie weekendu, więc wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej.